Witam wszystkich, z tej strony Wojra. Dzisiaj pokażę wam sposób na spadek FPS-ów po aktualizacji CS-a. Więc tak, pierwsze co zrobimy, tworzymy nowy folder, nazywamy go jakkolwiek. Dobrze, mamy już nowy folder. Wchodzimy w Steama, bibliotekę właściwości, teraz ustaw opcję uruchamiania. I tych komend, co tutaj mam, to są dla mnie, ich nie musicie wpisywać, jak chcecie, możecie sobie wpisać, tu musicie coś pozmieniać, ale musicie wpisać to novid, to będzie w opisie. Dobrze, lecimy dalej, tu OK, pliki lokalne, przeglądaj pliki lokalne i CSGO, panorama, videos. I dobrze, i mamy tu tyle plików, możecie mieć inne ikony na nich, ale nazwy są te same. Więc tak, wchodzicie do opisu pod filmem. Ja ten opis jakby mam tutaj, to skopiować. I są tu nazwy. Kopiujecie pierwsze intro. Kopiuj. I wchodzicie tu, wpisujecie, to wklejacie. I mamy intro. I teraz to intro, samą nazwę, nie te, tylko to i kopiujemy. I wchodzimy do folderu, który zrobiliśmy i wklejamy. I tak z każdym plikiem. Dobrze, jak mamy już skopiowane wszystko do folderu, to możemy go zamknąć na razie i wchodzimy do folderu też z tego, co wyszukiwaliśmy. Zaraz to sobie skasuję. I mamy te pliki. I teraz mamy te skopiowane te pliki, na przykład niektóre stąd. I wszystkie usuwamy. Wszystko, co tutaj jest. I usuwamy do kosza, tak. Dobrze, i teraz wchodzimy znowu na pulpit, wchodzimy do folderu i te pliki, co skopiowaliśmy, znowu kopiujemy wszystkie i wklejamy do folderu tego, co wszystko usunęliśmy. Wklej. I powinniśmy mieć tutaj 6 plików.
Myślę, że to by było na tyle. Jeszcze dodam, że za to nie ma żadnego waka, ani nic takiego. Zapraszam do subskrybowania i do następnego razu. Cześć.